Jesteśmy w parafii Świętego Józefa, gdzie odbywa się dzisiaj festyn rodzinny.
No i wszystkie konie dojechały na wakacje i z wakacji wróciły, no więc znanym już systemem. Rodzice dzieci krzyczą swoje imiona, widownia wyłapuje i zapamiętuje. 3, 2, 1. Rodzice już mają swoich faworytów.
No to pierwsze pytanie, jak narodziła się koncepcja tego festynu?
No, koncepcja festynu już się wcześniej narodziła, zanim tutaj przyszedłem do parafii. My tylko kontynuujemy tą dobrą tradycję. Ona się urodziła jeszcze za księdza Antoniego Klemensa tutaj w parafii. A my po prostu po tej przerwie takiej covidowej postanowiliśmy kontynuować właśnie tę pierwszą piękną tradycję festynu, więc no, kontynuujemy i jesteśmy tutaj i zorganizowaliśmy właśnie taki festyn rodzinny.
A czy parafianie zaangażowali się w organizację festynu?
Tak, parafianie się zaangażowali bardzo licznie w organizację festynu. Wszyscy bardzo chętnie pomagają nam i się angażują właśnie w przygotowanie i angażują się w ogóle tutaj na festynie, prowadzą różne stanowiska. Naprawdę dużo się zaangażowali, też i ciasta piekli. Bardzo jesteśmy im wdzięczni.
A zaistniały jakieś wątpliwości dotyczące dzisiejszego dnia?
No chyba największą możliwością było to, czy pogoda będzie dobra, ale się okazało, że jest piękna pogoda. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dziękujemy Panu Bogu za to, że jest taka fajna pogoda.
No to jeszcze może dwa pytania. Na co przekazane są środki uzyskane z festynu?
A właśnie środki przekazujemy na Ukraińców, którzy tutaj w naszej parafii przebywają, są pod naszą opieką, uchodźców z Ukrainy, ale także na młodzież, na wyjazd wakacyjny młodzieży tutaj naszej dzielnicy, naszej Cwajki.
No to ostatnie, jak wyglądały do niego przygotowania do tego festynu?
Już od kilku miesięcy się przygotowujemy. Najpierw koncepcja tego festynu, jak kogoś zaprosimy, jak chcemy, żeby to wyglądało, a później już konkretnie spotykaliśmy się, ustaliliśmy, kto jest za co odpowiedzialny, wyznaczyliśmy role, zadania. No ostatni tydzień był taki, żeby wszystko poprzewozić, żeby jakoś to spiąć, więc w taki sposób to wyglądało.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A gdy rodzice chcą sobie zjeść kiełbaskę, dzieci mogą iść na dmuchańce. No to pierwsze pytanie, jeśli mogę tak powiedzieć, co pani tu dobrego ma?
Ja tu mam sernik, ciasto z jabłkami, donaty i murzynka.
Dobrze. A swojskie czy...
W większości swojskie są. Tylko jabłecznik i z owocami jest z firmy Maleta, ale większość to wyroby swojskie.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
No to pierwsze pytanie, no to jak ksiądz zareagował na ten pomysł festynu, żeby go zorganizować jednak?
Bardzo radośnie, entuzjastycznie, bo kocham świętowanie i spotykanie się z ludźmi.
Dobrze. A jak ksiądz wziął się za organizowanie tego?
Proboszcz ma trochę ułatwioną sprawę, bo ma wikarego od tego i wspaniały ksiądz Łukasz wszystko świetnie zorganizował.
Dobrze, no to dziękuję. No dwa pytania to dwa pytania.
Dla najmłodszych, także drogie dzieci, to jest czas dla was. Ja myślę, że jak zaczniemy od kwoty, nie wiem, mam tu jeszcze Marcina, bo to od Marcin nam podarował.
Nie mamy, ale to ja myślę, że jak zaczniemy od kwoty 30 zł, to to nie będzie wcale źle. 30 zł za tego adlerka. Kto jest w stanie tyle dać? Czy mamy 30? 35. Nowy, jeszcze tutaj mam metkę, produkt oryginalny, także nic podrabianego, nasz chorzowski wytwór, nasz chorzowski produkt. Mamy 30 zł. Kto jest w stanie dać 35? 40. Szapoba. To po prostu, tak jak powiedziałem, można przebijać samego siebie, jest to bardzo mile widziane. 45 zł. Kto jest w stanie dać za tą maskotkę 45 zł? Ktoś coś tutaj? Słuchajcie dzieci, jak wam się podoba, to tam przekonujcie swoich rodziców, nie? Pan już wyciąga portfel, bo jest pewny, że wygrał. Ja bym tak łatwo tego nie puścił. Słuchajcie, 45 zł. Ktoś coś? Nikt? Dobra, to 45 zł po raz pierwszy. Ja powiem tak, jakby się znalazło coś za 50, jakby to poszło za 50 zł, byłbym bardzo ucieszony. 45 zł po raz pierwszy. 45 zł po raz drugi. No i po raz trzeci sprzedane. Wielkie brawa dla tego pana. Przez 3 licytacje próbował coś
No to jak, no festyn się kończy. Jak ksiądz uważa, udany był?
Myślę, że tak, że bardzo udany był festyn. Dużo ludzi przyszło, fajnie się bawiło i był bardzo, bardzo fajny. No, piękna pogoda, bardzo pięknie był festyn.
Jeszcze zostało losowanie cegiełek.
Tak.
A takie pytanie, jeśli ktoś na przykład ktoś wygra, kogoś nie będzie, to będzie to gdzieś wrzucane, czy po prostu będzie kolejne losowanie?
Będzie kolejne losowanie wtedy.
Dobrze.
<laughs> Proszę bardzo. Pa, pa.
Dziękuję. Do widzenia. Ostatnie spojrzenie na dzisiejszy parafialny festyn rodzinny. Było cudnie. Cegiełki, balony, animacje dla dzieci. Było pięknie. Ale wszystko co piękne w końcu musi się kiedyś skończyć.